Wiemy, że funkcja f określona takim wzorem ma trzy miejsca zerowe. Są nimi minus dwójka, zero oraz dwa. Naszym zadaniem będzie określenie miejsc zerowych funkcji g, która powstaje poprzez przekształcenie wykresu funkcji f. Zobacz, w jaki sposób przekształcane są argumenty tej funkcji. Jeżeli od x odejmujesz liczbę trzy, to będzie oznaczało, że wykres funkcji f, wykres tej funkcji należałoby przesunąć o trzy jednostki w prawo po to, żeby otrzymać wykres funkcji g. Jak tu jest minus trzy, to przesuwamy się o trzy w prawo. Gdybyśmy mieli plus trzy, to wtedy przesuwamy się o trzy w lewo. No więc jeżeli przesuwamy się o trzy w prawo, to oznacza, że funkcja g będzie miała następujące miejsca zerowe. jeden, trzy oraz pięć. No i gotowe.